Dobry wieczór. Witam wodniki z pierwszej połowy znaku. I to jest czytanie dla Was na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Proszę o prowadzenie w czytaniu dla pierwszej połowy znaku wodnika na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego w celu jak najlepszego przeczytania tych energii, które tarot mi pokaże i oczywiście z uwzględnieniem najwyższego dobra osób, do których to jest skierowane. Dobra, nie ma co. Jest już gdzieś koło wpół do trzeciej w nocy. Kolejna noc taka sama, spędzona na robieniu czytań z powodów pogodowych, nie tylko zresztą. Po prostu trochę spokoju jest wtedy, kiedy wszyscy śpią, a do tego jest trochę mniej gorąco. I co my tutaj mamy? Energia, która przychodzi do nas jakby z miesiąca czerwca jest przełożona. Jej, jakoś tak to trzeba będzie kłaść. Przestawiłam stolik, ponieważ chciałam po prostu zwyczajnie wyjść na chwilę i wszystko mi się poplątało. Ale dobra, będziemy w tę stronę kłaść. Energie już właściwe dla miesiąca lipca, które się tutaj pojawiają. Wyzwanie, trudność, kłopot i w jaki sposób mamy się z tym zmierzyć. Rada tarota ogólna do miesiąca, przestroga tarota, czyli to, co mamy robić i to, czego według tarota robić nie powinniśmy. I ostatnia karta to jest energia, którą przeniesiemy na miesiąc sierpień. Dobra. No to chyba też nie będzie zbyt długie czytanie. Pierwsze moje skojarzenie to jest takie, i to jest dość mocne skojarzenie, że dla wielu wodników będzie to czas, kiedy dowiedzą się o zaistnieniu potomka. Powiedzmy, że oczywiście nie dla wszystkich, bo to jest fizycznie niemożliwe, Ale akurat dla tych ludzi, dla tych osób, ten komunikat jest bardzo prosty. Jeśli na niego czekaliście, na tego potomka, to cel jest osiągnięty w czerwcu. A jeśli to nie jest osiągnięcie celu, aczkolwiek no, musi się z tym łączyć, jeśli jeszcze o tym nie wiecie, to dowiecie się, to są również szybkie informacje, które płyną w waszym kierunku i to są pozytywne, to jest, to jest energia bardzo pozytywna. Jest to zwycięska energia właśnie osiągania celu, dużej dynamiki, jak również jest to przepływ informacji, docieranie do nas informacji, które już zostały puszczone, zaraz przyjdą, właśnie pozytywnych informacji. Dlaczego o tym potomku? Dlatego, że oprócz tego osiągania celu, powiedzmy, to mógłby być każdy cel, ale zestawienie karty Słońca jeszcze z paziem, z paziem pucharów. Paziowie to zawsze jest dziecięca energia. Słońce też może mówić o, o ciąży. Więc tu się nam tak układa. Tu się nam tak układa i bez wątpienia dla wielu... Oła, coś zepsułam, coś przestawiłam. Dla, bez wątpienia dla wielu wodników właśnie będzie to taka e, informacja. Oczywiście dla niektórych nie są to, powiedzmy, wyczekiwane wieści, ale czyste zaskoczenie. E, I paź pucharu właśnie ten element zaskoczenia w sobie y, zawiera. Takiej niespodzianki, no może niekoniecznie zawsze takiej oczekiwa-, znaczy oczekiwanej niespodzianki. Nie zawsze miłej, no powiedzmy. Nie każdemu jest to na rękę. I wtedy, szczególnie wtedy, kiedy nie jest to na rękę, ale zresztą zawsze, bo dziecko bardzo zmienia to, w jaki sposób żyjemy, musimy to zmienić właśnie poprzez pojawienie się, z powodu pojawienia się dziecka na świecie, musimy bardzo, bardzo wiele zmienić. I wtedy wyzwaniem się staje taki król mieczy, jak tutaj mamy. No jesteście wodnikami, jesteście powietrzem, więc to są wasze karty mieczy, to są wasz, to są karty waszego żywiołu. I ten król mieczy, czyli jakby w zasadzie natura wodnika, bo on jest takim przedstawic-, przedstawicielem cech wodnika.
Wolnomyśliciela bądź co bądź wynalazcy, człowieka poruszającego się sprawnie w, w świecie idei. No to to są cechy przecież i wodnika, i króla mieczy. Czyli to będzie trudne do utrzymania. To będzie to, że jesteście tacy jako wodnicy i jeszcze tutaj w tej karcie króla mieczy, no to może być to właśnie ten kłopot. Wytrwanie w takiej postawie, utrzymanie tego, kim byliśmy do tej pory, może być problemem. I mamy diabła jako odpowiedź na to, na ten kłopot, na, te wyzwa- na to wyzwanie, na ten problem. I mamy diabła. I powiedzmy sobie, że diabeł, jak się tutaj tak pojawia w odpowiedzi na ten problem, to taką jakby złośliwością trąci, jakby odpowiadał tak, z taką cichą satysfakcją. No zajmij się teraz, wodniku, światem materialnym, bo tego do tej pory za bardzo nie robiłeś. Fruwałeś sobie po jakichś tam y, manowcach myśli, robiłeś co chciałeś, szczególnie ta myśl była wolna całkowicie. A teraz proszę ja, wodnika, czas na materię, czas na, czas na rzeczy przyziemne. To jest pan materii i ty teraz musisz się temu panu poddać. Musisz zająć się materią, dlatego że jesteś już odpowiedzialny nie tylko za siebie. No więc dobrze, tutaj czym mamy się zająć? Jaka jest ogólna rada? Co mamy robić? Co mamy robić? My, znaczy, co wy macie robić, wy wodniki? No pracować macie, potwierdzenie, potwierdzenie tutaj tego yy, diabła w akcji, tak? No trzeba będzie zakasać rękawy i monotonnie, być może nudno. No dla wodnika to wiele rzeczy jest po prostu nudnych, a to jest karta koziorożca. No nie, nie można powiedzieć, żeby to były pokrewne znaki pod tym względem, prawda? Wodnikowi mozolne, powolne, z trudem wykonywane, nudne zajęcie. Znaczy, ono nawet nie musi być takim trudem, ale takie nierozwijające dla wodnika, prawda? Taka, taka dłubanina. Prawie jak praca na, przy taśmie.
O, chociaż ona nie byłaby nawet taka strasznie zła dla wodnika, bo jak człowiek pracuje przy taśmie, to ma tak wolny mózg, jak już tam dojdzie do jakichś małpich ruchów, że tym mózgiem może sobie naprawdę fruwać gdzie chce. Ale nie wiem, czy jeszcze jest pojęcie przy taśmie i czy w ogóle są takie prace. Tego nie wiem. Ale wszystko jedno. Wolnik, wodnik jest właśnie takim swobodnym, wolnym człowiekiem. Zajmuje się światem idei, a nie światem materii. I to może być dla niego przykre. Co więcej, dodatkowa karta pod tytułem co jest nierekomendowane, jaka postawa, czego nie robić. Mamy tutaj trójkę pentakli, niby też ziemia, prawda, niby też denary, ale różnica między ósemką pentakli, czyli tą kartą, której już nie widać, między ósemką pentakli a trójką pentakli jest naprawdę za, różnica jakości pracy. Ósemka to jest takie wyrobnictwo, no trzeba stąd dotąd zrobić takie samo, dużo. Co prawda oczywiście z czasem, z czasem to jest coraz lepsze, coraz fajniejsze dzieło. Każda jednostkowa sztuka tego dzieła jest bardzo, jest coraz lepiej wykonana, ma większą wartość i te sztuki się jakoś tam dodają i budujemy jakiś ostatecznie, jest jakiś progres i budujemy powiedzmy jakiś, jakiś nazwijmy to majątek, jakiś zasób, no. Natomiast trójka to jest praca na znacznie wyższym levelu. To jest tworzenie, czyli coś, co by było bardziej bliskie naturze, naturze wodnika, no bo chodzi o dzieła poważniejszego kalibru. Już nie wyrobnictwo, ale praca koncepcyjna. Ale nie, mówi tarot. Przestań myśleć w tej chwili o tworzeniu wielkich dzieł. Ty masz się zająć tym, co jest całkowicie przyziemne, nudne i prowadzące do stałej, bezpiecznej pracy, która da zabezpieczenie rodzinie, którą właśnie w tej chwili powołałeś do życia. I w tym przypadku przenosimy mm, Królową Mieczy, energię Królowej Mieczy do miesiąca sierpnia. A Królowa Mieczy w takiej sytuacji, no to powiedzmy po królu, po królu mieczy, Królowa Mieczy, to jest jakby pewna rezygnacja z nadmiernych ambicji, tak? Królowa Mieczy nie jest aż tak wymagająca jak król.
Aczkolwiek też swoją wartość oczywiście zna. Ale może to być też nie tylko, znaczy może to nie musi być jakaś, powiedzmy, rezygnacja z tych ambicji, choć one się tutaj nasuwają w sposób oczywisty. Ta ósemka, której nie widać niestety, może teraz będzie, w którą stronę? Dobrze, tak przesuniemy i będzie trochę lepiej. Już zajęcie się pracą u podstaw, taką monotonną, a porzucenie wszelkich myśli o tworzeniu dzieł wspanialszych, no to już jest pewnego rodzaju wyrzeczenie, prawda? Na to już nie trzeba się więcej wyrzekać. Natomiast yy, Królowa Mieczy, może oczywiście to nie być rezygnacja, a może być po prostu nadawanie, przekazywanie informacji, obwieszczanie światu tej radosnej nowiny. Bo Królowa Mieczy to jest ta osoba, która przekazuje informacje, między innymi oczywiście. No mówiąc brzydko, po prostu nadaje. I być może tą nowiną zechce się ze światem podzielić. No ale co z tymi wodnikami, którzy powiedzmy nie planują dzieci i nie zdarzy im się ta okoliczność? No cóż, no oni też mogą liczyć i na dobre wieści, i na osiąganie jakiegoś celu, rozwój i dobre, dobre sytuacje przypadkowe, albo jakieś emocjonalnie przyjemne, ale też i może jakieś właśnie dary losu, jakieś niespodzianki, jakieś spełnione życzonko. Mogą się spodziewać wszystkiego y, najlepszego, ale mimo to im też jest zalecane przejście do konkretów y, i powiedzmy y, rezygnacja z takiego y, pełnego rozmachu życia intelektualnego na rzecz właśnie prostych, a skutecznych prac. Jakby tutaj istotnym tym elementem było jednak zapewnienie sobie stałego źródła dochodu i to takiego stabilnego, nie, nie liczenie na to, że się będzie brało udział w jakichś pracach naprawdę z wyższej półki, pracach, które będą prowadziły do tworzenia czegokolwiek tworzenia, nie musi być to na makrama, ale tworzenia jakichś większych wartości. Muszą się zadowolić, a przynajmniej powinny się zadowolić, to jest rekomendowane właśnie jakąś powiedzmy stałą, choć może nie porywającą pracą, ale przynajmniej pracą dającą podstawy materialne Bo to generalnie zaleca ta karta na postawę Króla Mieczy diabeł, czyli zajmij się ziemskimi sprawami. Tak czy inaczej jest to okres dla, dla wodników chyba dość niełatwy, bo ciężko jest zejść z wyżyn intelektu no, w dziedzinę czystej materii, która na dodatek jeszcze nie może być twórcza, tylko musi być jakaś taka mała, odtwórcza, jedno od drugiego robimy te, te, te elementy tutaj na tej karcie. Ta osoba robi po prostu te elementy takie same i one tak i tak przez długi okres czasu, bez zmian. Ale jeśli nawet musicie zrezygnować z tych swoich obszarów intelektualnych na rzecz chwilowego zajęcia się materią i zabezpieczenia sobie tyłów, bo być może akurat przyjdzie taki sprzyjający czas. Dostanie, dostaniecie na przykład propozycję pracy. Ona i tak powinna być rozwojowa. Nie wiem, może jesteście myślicielami na tyle, na tyle wolnomyślicielami, że nawet nie macie specjalnie zabezpieczenia stałej pracy. Może pracujecie intelektem na, nie wiem, na zlecenie. Natomiast tym razem rekomendowana jest jakaś stała praca, być może nieporywająca. Może tak, może, bo nie wiemy, co będzie dalej, prawda? Może to jest takie zajęcie się przyziemnym światem właśnie po to, żeby sobie zgromadzić jakieś środki na następny okres, kiedy to znów wrócimy do swojego żywiołu i wcale niekoniecznie będziemy zarabiać pieniądze, więc może zdarzy się okazja, żeby te pieniądze jakieś zarobić. Okazja dość niespodziewana, którą warto wykorzystać. Odrzucić jakieś, powiedzmy, ambicjonalne historie, tworzenie właśnie dzieł wiekopomnych, tylko zajęcie się planem najbardziej podstawowej materii. I to w zasadzie jest wszystko. To mija, proszę wodników. Następny miesiąc już powinien być bardziej e, intelektualny, bo tutaj to jest wyraźnie jakiś zamach na was. No dobrze, to wszystkiego najlepszego, drogie wodniki. Ja was żegnam w, na tym, w tym czytaniu i mam nadzieję, że spotkamy się w czytaniach następnych. Dziękuję wam bardzo i do widzenia, a w zasadzie dobranoc.